Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Ja dzisiaj się z Wami witam moją dynią, takim jesiennym obrazkiem. I mam na dzisiaj miks przygotowany. Mam krzyżóweczkę, zadyszkę, gruby cash, bonus 7, super linię, 10 razy kasa, szmaragdowy i elektryzujący cash. Wkład mój to 50 zł. Zacznijmy sobie od tego casha. Nie wiem, czy tam jeszcze jakieś są główne wygrane, ale tak jakoś ostatnio. Tutaj żarówkę szukamy. Jest winogrono za 15 zł. A co tutaj mamy? Jakieś wygrywające liczby? 22, 24, 42 i dziewiątkę. No, gdzie się schowały? Tutaj jest 31. Nie mam takich. Jedenastki też nie mam. Dwudziestki też nie ma. 37 nie ma. I siódemka nie mam. Drugi rządek 38, 43, 39, same trzydziestki, ja nie mam żadnej. 23 i jedynka. Elektryzujący do kosza. Szmaragdowy. Co tutaj nam się trafi? Czwórkę, szesnastkę, szóstka i 25. Takie liczby wygrywają, albo szmaragd. Co ja tu mam? 26. No nie ma. 3 nie ma. 8 nie ma. 23 i 33. Pierwszy rządek pusto. Tutaj mam 1, 14, 24, 29 i 21. Ups, też pusto. No dobra. 10 razy kasa. I tutaj mamy tak 23, 40, 14 i 20, albo tych mnożników szukamy. Zaczynamy 22, blisko, 11 nie ma, 39, 19 i 12. Dalej 8, Tu jest 7, 33, 17 i 41. Nic, co wygrywa. Ostatnia za piątaka. Sobie zmienię tylko drapak. Super linię. Szukamy słonia najpierw oraz monetki. Słonik jest tu. I tylko jeden, monety nie widzę. No to kolejna leżak i łódź. Jest leżak, a tutaj mamy łódź. No i to wszystko. Następne dwa symbole to lody i sakwa. Jest tutaj sakwa, a tutaj są lody. Tutaj mamy sakwę i lody. Tu są lody. Tutaj jest sakwa i tutaj kolejne dwa to tęcza i podkowa. Czy coś tutaj z tego będzie? Tęcza, podkowa. Nie ma żadnego. No to następny jest parasol i rolki. To są rolki. Parasol, rolki. Tutaj parasol i tutaj parasol. Kolejne to popcorn oraz klapki. Popcorn, a tutaj klapeczki. I kolejne klapki i to wszystko. Kolejne dwa symbole to krab i kwiatek. Kwiat. Tutaj mamy kraba. Tu są dwa kwiatuszki. No i co? Nie ma więcej. Dobra, się rozpędziłam. Chciałam jeszcze biedronka i słońce. Tutaj mamy biedronkę. Tutaj mamy biedronkę. Tutaj słońca nie widzę. Kolejny symbol to dzwon oraz arbuz. Arbuz jest tu. Tutaj jest dzwon. Tu jest i dzwon, i arbuz.
Kolejne dwa to diament oraz klucz. Jest diament. I tutaj jest diament. I kolejny. Klucza nie ma. Czapka. Jest jedna. I ostatni symbol to okulary. No niestety linie są też przegrane, także wszystkie zdrapki za piątkę nietrafione dzisiaj. A te? Zobaczmy, jak się spiszą te zadyszkę. Bonus 7 w wersji czerwonej. Szukamy pliku albo siódemki. Jest pliczek, cytryna plik. Jest drugi plik. O, fajnie. Piłka. Słońce. Mamy wiśnie, kartę. Gwiazda. Arbuz. Dalej biedronka, narty i awokado. Kolejne to ananas, perła, kwiat, korona. No, zachęcili fajnie, a teraz rower, zegar, palma i chmury. Zdrapka z numerem 20. Tu mamy dyszkę i drugi plik to też dyszka. Także 20 zł tutaj wpadło. Literki E. Dobra, gruby też teraz. I tak szukamy 2, 6, 15, 12 oraz 35. Takie liczby wygrywają, a moje liczby to 8, nie ma, 18 też nie ma, 33, 34, 16, 36, trójka, 39, 24, 26, dwa rządki puste, 27, 28, 5, 25 i 37. Ostatni rządek. Mamy 1, 11, 31, 13 oraz 21. Gruby cash nadal mnie nie lubi i nic nie przynosi. Dobra. I na koniec mam krzyżóweczkę z numerkiem 6. W bonusie mam Epikur. A tutaj szukamy tak, literka M oraz H. W bonusie nie ma, to sprawdźmy pomarańczową. Literka M. Tutaj mamy kolejną. Tutaj literkę H. Na zielonej mamy tu M. I tutaj widzę dwa razy H. No i to wszystko. I na fioletowej tu mamy literkę H. Jest tutaj. Tu jest M. Tu jest M. Dobra. Następne dwie literki to G oraz C. W bonusie ich nie ma. C mamy tu. I G też się znalazło. Po jednej, ale jest. Zobaczmy na zielonej. Jest tutaj C. Tu jest C. No to będzie troszkę więcej. Tu jest G. Tutaj mamy C. Jest G. Było jeszcze G jedno. I fioletowa. G widzę tu. Tutaj widzę C. Jest G. Jest kolejne C. Dobrze. Kolejne dwa. Dwie literki, znaczy się. To Y i literka T. W bonusie nadal nie ma, to tutaj sprawdzamy. No to dobrze nie wróży.
Tu jest literka Y, literka T. Chyba jest wszystko. To zielona teraz. Tu mamy obie te literki. Tutaj też obok siebie. Tu jest Y. Tu jest Y. Tutaj literka T. A na fioletowej. Tutaj mam T. Jest tutaj. Tu i kolejna i następna. Chyba wszystkie zaznaczyłam. Kolejne dwie literki to Z oraz A. Bonus nadal stoi. To zobaczmy pomarańczową. Tutaj mamy Z, tutaj jest A, jest kolejne i kolejne. Czy wszystko? Chyba tak. Zobaczmy zieloną. Mamy pierwsze słowo gaz. Tu jest A jeszcze tutaj, tutaj mamy Z. Czy wszystko? Chyba tak. Ok, no to na fioletowej teraz. A jest tu, jest tutaj, tutaj jest Z i A. Jest jeszcze A. Jest kolejne i kolejne. Jest tutaj, tutaj. No, chyba wszystko. Dobra. Kolejna literka jest to S i N. Bonus nadal stoi. Nie ma nic. Tu jest N, jest kolejne N.
Tu jest S. Chyba wszystkie. Mamy słowo msza. To jest drugie słowo. Tu jest jeszcze S. Tu jest N. Tutaj mamy N. A na fioletowej tu mamy, jest kolejne. Było M, którego nie zdrapałam i się znalazło. Dobra, następne dwie literki. Jest to B oraz F. Na pomarańczowej B mamy tu. Mamy tutaj. Tu mamy F. Na zielonej tutaj mamy F. Literka B też jest. I to wszystko. I na fioletowej F jest tu. Tutaj mamy B. Dobra, kolejne dwie literki. Literka R oraz L. W bonusie mamy R. No to teraz tu na pomarańczowej jest tutaj L. Tu jest L. Tutaj mamy R. I tutaj, i tutaj. Dobra. Zaznaczamy na zielonej teraz. Tu jest jeszcze L. I na fioletowej. Tu jest R. Jest tutaj. Tutaj jest kolejna. Następna. Jest tu, jest tu. I tutaj mamy jeszcze literkę R.
Chyba wszystkie. Dobra, kolejne dwie literki. Literka U i V. No, U jest. Nie mamy na co liczyć na bonus, ale zaznaczymy tutaj U. Tutaj U na pomarańczowej. Na zielonej teraz jest tutaj U i tutaj i tu. Literki V nie widzę na razie. Teraz na fioletowej jest U i tylko jedna. Kolejna teraz po jednej literka K. No jest w bonusie, ją zaznaczę, ale i tak nam nic nie daje. I pomarańczowa. Mamy słowo krasula i to jest pierwsze słowo na pomarańczowej. Tutaj mamy K. Zielona. Mamy słowo szakal. Msza i gaz. Jest wygrana, super. Tu jeszcze mamy K, czyli 10 zł dołożymy. No i fajnie. No. Tu mamy K. Tutaj jest K, tu jest K. I to wszystko. Dobra. Ostatnia literka jest to literka I. Tutaj nie ma. Dobrze. Mamy tu na zielonej teraz. No, mogli J dać, prawda? To by coś tam jeszcze wskoczyło. Ale dają jak nie potrzeba. I kolejna tutaj fioletowa. Mamy słowo Nil. A to jest chyba pierwsze słowo. I to wszystko. Dobra, czyli mamy tutaj dyszkę. Tu mogła być stówka. No, jest jedno B. Tak, i jest drugie B. Czyli jest dyszka na krzyżówce. I bonus 7 daje 20 zł, także 30 odzyskane na 50. Dzisiaj te maluchy nie dały nic za piątaka i gruby cash też nie. No ale sobie naśmieciłam. Dobra. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!